Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku Poskramiacza e-booków, czyli serii, w której zajmuję się e-bookami. Polecam Wam ciekawe książki oraz obalam najpopularniejsze mity. Seria powstaje we współpracy z portalem kobe kropka p l, który na książki, o których mówię, przygotowuje dla Was specjalną ofertę cenową. Ja nazywam się Miłosz Konarski i zapraszam Was na kolejny odcinek Poskramiacza e-booków. Dzisiaj opowiem Wam o biografii kobiety, która stworzyła miłe trole. Ja wiem, może brzmi to jak oksymoron, ale miłe trole istnieją. Co więcej, każdy z nas je zna. Miłe trole to po prostu muminki. A książka, o której dzisiaj porozmawiamy, to biografia Tove Jansson, Mama Muminków. Gatunek, jakim jest biografia, możemy podzielić na takie dwa główne nurty. Biografia jako praca naukowa oraz biografia jako portret osoby. Portret osoby skupia się na tym, żeby jak najbardziej nam tą osobę przybliżyć, żebyśmy w pewien sposób mogli ją poznać. Zaś praca naukowa, jak ją nazywam, jest to bardzo dokładne, wręcz niesamowite studium danej postaci. To studium jest tworzone przez jego listy, przez jego dzieła, przez ich analizę, ale ta praca naukowa nie pozwala nam poznać tej osoby jakby osobiście. I właśnie tego typu biografią jest biografia Tove Jansson. Jest to książka bardzo obszerna, bogato ilustrowana, zawiera mnóstwo odwołań, mnóstwo cytatów z listów, mnóstwo analiz właśnie dzieł, ale czego trochę mi brakowało, to właśnie tej osobliwej relacji z bohaterem. Postać Tove Jansson nie jest bardzo dobrze znana polskiemu czytelnikowi. Tak naprawdę niewiele o niej wiemy i ta książka bardzo fajnie nam jej życie przybliża. Biografia może jak dla mnie była trochę chaotyczna, miejscami gubiłem się w całej chronologii, ale myślę, że to tylko dlatego, że jakby została pisana dla kogoś, kto Tove Jansson już zna, a chce poznać bardziej. A to było moje pierwsze spotkanie z jej osobą. Książkę jednak Wam polecam, jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, jeżeli lubicie czytać o ciekawych ludziach, ta książka na pewno Wam się spodoba. Jest ona bardzo bogato ilustrowana. Mamy tu mnóstwo zacytowanych dokumentów, czy to listów, czy nawet pojawiają się tutaj niepublikowane nigdy dotąd fragmenty muminków. Dla fanów muminków będzie to naprawdę niesamowita gratka, a dla całej reszty bardzo ciekawa przygoda. Oczywiście tą książkę, Tove Jansson, czyli Mama Muminków, możecie kupić w promocyjnej cenie na portalu kobe kropka p l.
Czas na drugą część odcinka Poskramiacza e-booków, czyli część, w której obalam mity, w której obalam te wszystkie rzeczy, mniej lub bardziej nieprawdziwe, które namnożyły się wokół e-booków, wokół czytników i e-czytelnictwa. Mitem na dziś jest mit czytnik to gadżet. Słuchajcie, ten zarzut słyszymy bardzo, ale to bardzo często. Jest to jeden z najczęściej powtarzających się zarzutów wobec e-czytelników. Często słyszymy, po co marnować kasę na jakiś czytnik, jak to jest tylko gadżet, spokojnie mogę sobie kupić książkę normalną i przeczytać. Zastanówmy się jednak, jak zdefiniować gadżet. Gadżet według Wikipedii jest to wymysł, przyrząd, urządzenie. Jakaś mała rzecz nie spełniająca żadnej wartości użytkowej, jednak nam chodzi o inne znaczenie gadżetu, w jakim pojawia się w stosunku do czytników, czyli nowość techniczna, jakieś nowe urządzenie techniczne, które właśnie przez wielu jest uważane, że nie ma żadnej wartości użytkowej, do niczego się nie przydaje, służy tylko do tego, żeby się popisać przed innymi, że je mamy, ma kwestionowaną funkcjonalność i użytkowość. Skąd wzięło się takie właśnie powszechne przekonanie o gadżetowości czytników? Czy po tym, że z wyglądu przypominają tablety? Tablety, które no właśnie są gadżetami. Nie są niczym konkretnym, nie zastąpią nam komputera, nie zastąpią nam komórki, są czymś pomiędzy, co tak naprawdę nie ma jasnego zastosowania. Czytniki mają jasne, funkcjonalne zastosowanie. No czyli właśnie czytanie książek. Jest to urządzenie elektroniczne stworzone właśnie tylko w tym jednym celu czytania książek. Co więcej, przejdźmy do tej drugiej części definicji, która mówi o użyteczności. Nikt nie zaprzeczy, że czytnik jest użyteczny. Najczęstszym przykładem użyteczności czytnika jest jego pojemność oraz rozmiar. Pojemność, że taki czytniczek jest w sobie w stanie zmieścić około dwóch tysięcy książek, i rozmiar, że jest malutki, wręcz po prostu kieszonkowy. Kiedy jedziemy na wakacje, zazwyczaj chcemy zabrać ze sobą parę książek do przeczytania. I zawsze staje się to problemem, które tytuły wybrać? Jak to zrobić, żeby nie jechać z połową walizki obładowaną książkami, a bez, a bez najpotrzebniejszych rzeczy, takich jak na przykład ubrania. Z takim problemem na pewno boryka się część z Was, jak nie większość, w każde wakacje. I właśnie taki czytnik jest idealnym rozwiązaniem tego problemu. Jeżeli weźmiemy przeciętnego rozmiaru książkę i porównamy ją do czytnika, czytnik jest mniejszy, cieńszy i lżejszy. Przeciętna książka ma trzysta stron, czytnik jest w stanie pomieścić ich hmm, dwa tysiące książek razy trzysta stron to jest pięć milionów? W każdym razie multum. Tak więc jeżeli ktoś mówi, że czytnik jest gadżetem, możemy się z nim zgodzić tylko w tym, że tak, jest gadżetem, jeżeli mówimy o gadżecie jako nowości technologicznej. Bo w dalszym ciągu jednak czytniki jest to nowość. I w taki właśnie sposób obalamy mit ósmy, ponieważ czytnik to w żadnym wypadku nie jest gadżet. I to było na tyle w dzisiejszym poskramiaczu e-booków. Biografię Tove Jansson możecie kupić w promocyjnej cenie na portalu kobe kropka p l. Link macie w opisie. Jak macie tylko jakieś pytania dotyczące e-czytelnictwa, dotyczące czytników, piszcie je w komentarzach pod tym filmem, postaram się na nie wszystkie odpowiedzieć. A jeżeli chcielibyście się ze mną skontaktować bezpośrednio w jakiejkolwiek sprawie, dołączcie do grupy Widzów z kamerą wśród książek na Facebooku. Link również macie w opisie. A ja się z Wami już żegnam. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku. Cześć!